Bierz zakładnika. Poważnie mówię Ci, bierz zakładnika, nie zastanawiaj się. Nie wiesz, o co chodzi? To już Ci wyjaśnię. Posłuchaj, kiedy kupujesz na przykład dom czy mieszkanie, wówczas stajesz się właścicielem w momencie podpisania aktu notarialnego, ale fizyczne przejęcie nieruchomości przez Ciebie, tak zwane wejście w posiadanie, to odrębna sprawa i powinno do tego dojść dopiero, kiedy w nieruchomości nikt nie zamieszkuje, kiedy dostaniesz komplet kluczy od tej nieruchomości i kiedy przejmiesz tą nieruchomość protokołem zdawczo-odbiorczym. Ale może zdarzyć się taka sytuacja, że ustalicie ze sprzedającym nieruchomość, że on sobie pomieszka w tej nieruchomości jakiś czas od momentu podpisania aktu notarialnego, ponieważ będzie się chciał przeprowadzić do innej nieruchomości i ta cała logistyka zabierze mu trochę czasu. I tutaj bądź bardzo rozważny i zabezpiecz swoje interesy w akcie notarialnym i zrób tak zwanego zakładnika. Czyli jak wiesz, że nie dostaniesz nieruchomości, że tak powiem, z dnia na dzień, to wówczas na przykład zatrzymaj część ceny, część płatności za nieruchomość. Dajmy na to, w akcie notarialnym sobie wpisz, że nieruchomość warta jest, dajmy na to, 500 tysięcy złotych, to zabezpiecz sobie, że zatrzymujesz 50 czy 100 tysięcy złotych i zapłacisz w momencie, kiedy będziesz fizycznie przejmował nieruchomość. Możesz to zrobić szybkim przelewem, żeby obie strony były zabezpieczone, ale pamiętaj, to bardzo ważne, żeby zmotywować sprzedającego do wyprowadzki w odpowiednim czasie. Wszystkiego dobrego.